Cześć wszystkim, dziś przychodzę do Was z najnowszym katalogiem Faberlic numer 18. Katalog świąteczny. No właśnie, skoro niedługo święta, to firma Faberlic przygotowała prezenty w atrakcyjnych cenach. Zapraszam. Tutaj mamy nowość Faberlic, naklejki do paznokci. Tutaj mamy tusz do rzęs za 24,90, ale w promocji za 15,90. Eyeliner w płynie 13,90. Zestaw trzech kosmetyków Lani 30,90 w zestawie woda perfumowana, żel pod prysznic, dezodorant w sprayu. Matowa pomadka w płynie 27,90. Pomadka do ust 17,50. Satynowa pomadka do ust 13,90. Kremy do rąk lub kremy do stóp, każdy po 5,90. Każdy dezodorant dla kobiet lub dla mężczyzn po 6,90.